Olej, który nie tylko pomoże Ci schudnąć, ale też wpłynie pozytywnie na Twój mózg czy układ sercowo-naczyniowy? Tak, właśnie o tym dzisiaj porozmawiamy. Zapraszam Cię serdecznie do oglądania. Cześć, ja nazywam się Mateusz Ostręga, jestem dietetykiem i założycielem pierwszego w Polsce Keto Centrum, a więc centrum dietetycznego, w którym pomagamy innym za pomocą diety ketogenicznej oraz niskowęglowodanowego stylu życia. Dziś rozmawiamy o oleju MCT. Jakiś czas temu nagrałem dla Was kompleksowy materiał, w którym omawiałem mechanizm oleju MCT oraz to, że potrafi w bardzo ciekawy sposób wpływać na redukcję masy ciała. Ten film podlinkuję gdzieś tutaj u góry, możesz go sobie obejrzeć i zachęcam Cię zasadniczo, żeby tamten film również sprawdzić, bo poniekąd jest on wprowadzeniem do tego materiału. W tamtym filmie też zapytałem Was właśnie o to, czy chcecie taki materiał, w którym omówimy nie tylko wpływ oleju MCT na kwestię odchudzania, ale też skupimy się na ogólnie kwestiach zdrowotnych i spojrzymy na to, jakie inne właściwości może mieć ten olej. I oczywiście chcieliście taki materiał, co prawda trochę już czasu od tego minęło, ale w końcu wraz z zespołem przygotowaliśmy dla Was właśnie tego typu wideo. A więc dziś o korzyściach płynących z przyjmowania oleju MCT, innych niż odchudzanie i redukcja tkanki tłuszczowej. Nie będzie chyba dla nikogo zaskoczeniem, kiedy zaczniemy od epilepsji, ponieważ epilepsja to choroba, od której dieta ketogeniczna tak naprawdę się zaczęła. W związku z tym, co za tym idzie, olej MCT, który jest ściśle powiązany ze zwiększaniem ilości ketonów we krwi, również tutaj bardzo dobrze się sprawdza. Zasadniczo można powiedzieć, że pojawienie się oleju MCT było pewnym przełomem dla dzieci czy dorosłych stosujących dietę ketogenną w celu zapobiegania padaczce lekoopornej, z tego względu, że olej MCT pomógł na dużo większą liberalizację diety u tych osób. Zanim był olej MCT, dieta osób, które miały tego typu problem z epilepsją, musiała być bardzo, bardzo restrykcyjna. Jakakolwiek większa ilość białka czy większa ilość węglowodanów, na przykład z owoców, już mogła skończyć się wyrzuceniem ze stanu ketozy, a raczej w tym przypadku nawet obniżeniem poziomu ciał ketonowych, podwyższeniem poziomu GKI, czyli zmniejszeniem głębokości stanu ketozy i w konsekwencji skończyć się pojawieniem stanu epilepsji, czyli napadu epilepsji. Tymczasem MCT, który ma wpływ na podniesienie ciał ketonowych, sprawia, że łatwiej było utrzymywać głęboki stan ketozy, łatwiej było utrzymywać niskie GKI bliskie 1-2 i cały czas jeść całkiem przyjemnie, czyli mieć nieco wyższą podaż białka niż wcześniej, jeść trochę więcej węglowodanów z takich fajnych źródeł jak chociażby owoce jagodowe. Więc tak, epilepsja jest pierwszym problemem zdrowotnym, w którym możemy mówić o tym, że olej MCT będzie miał bardzo dobre zastosowanie i dzięki niemu osoby mające problem z epilepsją będą mogły stosować dużo bardziej liberalną i rozszerzoną dietę ketogeniczną. Choroba Alzheimera i inne choroby neurodegeneracyjne. W chorobie Alzheimera dochodzi do zaburzenia wykorzystywania glukozy przez komórki mózgu. Dziś mówi się już nawet o chorobie Alzheimera jako o cukrzycy typu trzeciego. Dlatego coraz chętniej bada się stan Ketozy jako alternatywę dla osób z chorobą Alzheimera, która ma poprawić ich sytuację. I okazuje się w badaniach naukowych, że nawet wychodzą efekty bardzo ciekawe, czyli w momencie, kiedy osoby starsze przede wszystkim, które z chorobą Alzheimera wprowadzi się w stan ketozy, uzyskują znacznie lepsze rezultaty w różnego rodzaju testach, które są przeprowadzane właśnie, aby określić zaawansowanie takiej choroby. W momencie, kiedy osoby wyjdą ze stanu ketozy, automatycznie ich stan się pogarsza. Więc to, że stan ketozy, dieta ketogeniczna może mieć bardzo dobry wpływ na poprawę sytuacji osób z chorobą Alzheimera, jest już dobrze udokumentowane w literaturze naukowej. I co pokazują badania naukowe? Okazuje się, że już pojedyncza dawka oleju MCT, która zwiększa poziom ciał ketonowych w osoczu, może przyczynić się do poprawy funkcji poznawczych u osób starszych, które doświadczają zaburzeń tej pamięci. Wyobraźcie sobie, że jedno z badań wykazało, że już pojedyncza dawka oleju MCT poprawiła funkcje poznawcze u osób z chorobą Alzheimera. Większość badań natomiast sugeruje, że regularne stosowanie od 20 do 70 gramów oleju MCT, co ważne, tutaj mówimy przede wszystkim o długości łańcuchu pomiędzy 8 a 10 cząsteczek, czyli to ma być olej C8 albo C10, albo połączenie C8 i C10. Warto pamiętać, że w oleju kokosowym, który często jest uważany za dobrą alternatywę dla oleju MCT, mamy jednak przede wszystkim C12, czyli ten najdłuższy łańcuch, który według badań w wielu przypadkach nie jest tak efektywny jak C8 i C10. Dlatego na przykład w takich przypadkach jak choroba Alzheimera, gdzie mamy bardzo poważne zaburzenia i zależy nam na bardzo mocnych efektach, zwykle stosuje się wyekstrahowany olej MCT, czyli C10 albo C8, czyli kwas kaprylowy oraz kwas kaprynowy. To na nich przede wszystkim skupiają się uczeni, jeżeli chodzi o medyczne zastosowanie oleju MCT. Trzeba uczciwie przyznać, że zdecydowanie potrzebujemy większej ilości badań, jeżeli chodzi o wpływ oleju MCT na demencję i inne choroby neurodegeneracyjne, ponieważ najlepiej odnotowany jest jego wpływ w chorobie Alzheimera, ale wciąż tutaj osobiście chciałbym zobaczyć dużo więcej badań. Warto jednak widzieć ten potencjał, ponieważ to, co do tej pory pokazują badania naukowe, to coś bardzo obiecującego i wydaje się, że kolejne będą odkrywały tylko jeszcze więcej pozytywnych rezultatów. Dlatego już dziś możemy mówić, że dieta ketogeniczna oraz stosowanie oleju MCT u osób, które mają demencję, u osób, które mają chorobę Alzheimera, ale też u osób, które chcą po prostu poprawić funkcjonowanie swojego mózgu nawet w młodym wieku, może być bardzo dobrym rozwiązaniem i może nieść bardzo pozytywne rezultaty. To będzie ciekawy punkt, ponieważ porozmawiamy chwilę o autyzmie. W jednym z badań wykazano, że stosowanie przez 6 miesięcy diety ketogenicznej wspieranej suplementacją oleju MCT dało bardzo, bardzo pozytywne rezultaty. W badaniu wzięło udział 30 dzieci, niestety nie wszystkie z nich były w stanie przestrzegać diety ketogenicznej przez cały okres 6 miesięcy, natomiast te, które były w stanie przestrzegać, zauważyły poprawę. U dwójki z tych dzieci zauważono znaczną, bardzo mocną poprawę. W innym badaniu, w którym stosowano dietę ketogeniczną oraz dietę bezglutenową u dzieci z autyzmem, dodanie 15 gramów oleju MCT u kilku z dzieci badanych poprawiło jeszcze mocniej ich sytuację i ich zachowanie. Dokładniej u 6 z 15 dzieci zaobserwowano dodatkową poprawę po włączeniu oleju MCT. Tutaj, podobnie jak w przypadku choroby Alzheimera, a może jeszcze mocniej, należy zaznaczyć, że to dopiero kilka pojedynczych badań, które pokazały ciekawe rezultaty. Autyzm, jak dobrze wiemy, jest tak naprawdę bardzo mało przebadaną chorobą Która z różnych przyczyn może nie jest badana tak mocno, jak być powinna. W każdym razie nie wiemy nawet dokładnie, jakie mechanizmy stoją za tym, że dieta ketogeniczna czy też suplementacja oleju MCT wpływa pozytywnie na dzieci z chorobą, z autyzmem. Może to być na przykład wpływ oleju MCT na mózg, tak jak w przypadku chorób Alzheimera czy innych chorób neurodegeneracyjnych, ale może to też być chociażby wpływ na jelita pozytywny kwasów tłuszczowych C8 i C10 i stamtąd może wynikać poprawa. Więcej badań potrzebnych i zdecydowanie chcemy więcej badań. A czy tłuszcz może wpłynąć pozytywnie na nasze serce i nasz układ sercowo-naczyniowy, na nasze tętnice i żyły? No okazuje się, że olej MCT prawdopodobnie może. Wystarczyłoby w sumie w tym punkcie wspomnieć o tym, że MCT przyczynia się do redukcji masy ciała oraz poprawy gospodarki cukrowej i już jak wiemy, te dwa czynniki odpowiadają za gro chorób układu sercowo-naczyniowego, za całą masę zawałów, udarów czy miażdżyc i zasadniczo wpłynięcie na te dwa czynniki już sprawia, że nastąpi ogromna redukcja w ilości przypadków chorób układu sercowo-naczyniowego i na tej płaszczyźnie moglibyśmy powiedzieć, że tak, olej MCT będzie miał bardzo duży wpływ na redukcję chorób układu sercowo-naczyniowego w przyszłości. Niestety wiele badań, które sprawdzało, jak olej MCT może wpłynąć na nasze zdrowie układu sercowo-naczyniowego, skupiało się na cholesterolu całkowitym, czy też na cholesterolu LDL, dokładnie na lipoproteinie LDL. Niestety, jeżeli oglądasz mój kanał już dłużej, możesz obejrzeć na przykład ten materiał, to już pewnie wiesz, że nie są to zbyt dobre markery chorób układu sercowo-naczyniowego. Są nawet bardzo kiepskie. Dlatego to, że zauważono poprawę na tym polu w wielu badaniach, nie jest dla mnie przekonującym argumentem, że olej MCT będzie miał dobry wpływ na zapobieganie chorobom układu sercowo-naczyniowego. Ale co jeszcze zauważono w badaniach, to między innymi to, że olej MCT podnosił lipoproteinę HDL, a dzięki temu wiemy, że zmiana proporcji pomiędzy HDL a LDL, ale też zmiana proporcji pomiędzy HDL a trójglicerydami, które obniża olej MCT, będzie miało bardzo dobry wpływ na choroby układu sercowo-naczyniowego, więc to jest taki marker, który może nas zainteresować. Co ważne też, w wielu badaniach zauważono, że obniża on białko C-reaktywne, czyli białko, które odpowiada za wskazywanie ogólnego stanu zapalnego w naszym organizmie, więc to kolejny bardzo ciekawy szkopuł, który pokazuje nam, że jest w tym oleju MCT duży potencjał. Więc to, co zauważono w badaniach, to po pierwsze odchudzanie, czyli spadek tkanki tłuszczowej, spadek cytokin prozapalnych, po drugie poprawa wrażliwości insulinowej, mniejsza ilość insuliny, mniejsza insulinoporność, dwa czynniki bardzo mocne, sprzyjające temu, żeby w przyszłości nie pojawiły się choroby układu sercowo-naczyniowego. Idąc dalej, poprawa, jeżeli chodzi o to, jak wygląda stosunek lipoprotein do siebie, czyli trochę więcej HDL, niżej trójglicerydy, co jest bardzo dobre, no i spadek CRP, czyli markera stanów zapalnych, bardzo dobre kwestie, które sugerują nam, że olej MCT może mieć duży i pozytywny wpływ na zapobieganie chorobom serca w przyszłości u ludzi. A jeżeli już o gospodarce cukrowej wspomniałem, to mówiłem o niej więcej w pierwszym filmie, a tutaj chciałbym Wam przytoczyć tylko jedno bardzo ciekawe badanie na ten temat. U 40 osób z cukrzycą jedna grupa stosowała olej MCT, druga grupa stosowała olej kukurydziany. I co się okazało, że markery odpowiedzialne za insulinooporność wyglądały dużo lepiej u osób, które stosowały olej MCT zamiast super zdrowego roślinnego oleju kukurydzianego. Olej MCT i wpływ na Twoje jelita oraz mikrobiom jelitowy. Otóż okazuje się, że olej MCT może mieć bardzo pozytywny wpływ, jeżeli chodzi o Twój mikrobiom. Olej MCT, szczególnie z uwzględnieniem kwasu kaprylowego, może działać przeciwdrobnoustrojowo i przeciwgrzybiczo. W starszych badaniach już dawno udokumentowano, że olej kokosowy, który zawiera dużo kwasów tłuszczowych MCT od średniej długości łańcucha, może powodować nawet 25% zmniejszenie wzrostu kandidy. Jakby tego było mało, badania pokazały, że olej kokosowy wpływa na zatrzymanie rozrostu Clostridium, który bardzo często następuje po antybiotykoterapii. Wydaje się, że te zdolności oleju kokosowego, które wykazano w tym badaniu do zmniejszenia rozwoju drożdży czy też innych bakterii, wynikają przede wszystkim z zawartości właśnie kwasów tłuszczowych o średniej długości łańcucha, takich jak kwas kaprylowy, kaprynowy i laurynowy. Natomiast jeżeli chodzi o badania na samym oleju MCT, wykazano na przykład, że hamuje on wzrost szeroko rozpowszechnionego w szpitalach zakaźnego grzyba Malassezia nawet o 50%. Ale mamy też ciekawe badania na ludziach, które pokazywały, jak olej MCT może wpływać na kwestie związane ze zdrowiem jelit. Na przykład badanie na osobach, które miały zespół jelita drażliwego. I okazuje się, że dodanie oleju MCT do diety miało pozytywny wpływ na ich objawy. Zmniejszył się ból brzucha, wzdęcia oraz zmniejszyły się biegunki. W ramach takiego dziennikarskiego obowiązku wspomnę tylko o tym, że w badaniach na myszach wykazano również, że olej MCT może mieć pozytywny wpływ na równowagę mikrobioty jelitowej. Natomiast fakt jest taki, że badania na myszach w kontekście szczególnie jelit, szczególnie mikrobioty, tego jak pod wpływem różnych substancji czy produktów zachowuje się mikrobiota, czy ogólnie jelita, nie ma zbyt dużego często przełożenia na badania na ludziach, więc po prostu mówię to z takiego dziennikarskiego, że tak powiem, dietetycznego obowiązku. Natomiast warto zwrócić uwagę, że jednak jest to badanie na myszach. W przypadku układu pokarmowego jest duża szansa, że wcale taki efekt nie będzie powielony, więc tutaj pozostawmy na razie po prostu ciszę. Krótko jeszcze kilku aspektach zdrowotnych, w których wydaje się, że stosowanie oleju MCT ma bardzo ciekawe właściwości i po prostu dla niektórych osób może się okazać ta wskazówka bardzo przydatna. Na przykład zauważono, że u małych dzieci, które mają alergie pokarmowe i muszą bardzo mocno ograniczać pokarmy, przez co dostarczenie odpowiedniej ilości energii do diety, żeby się prawidłowo rozwijały, bywa ciężkie. Tam okazuje się, że olej MCT jest całkowicie bezpieczny, bardzo często właśnie nie ma opcji, żeby był alergenem i dzięki temu jest dobrze tolerowany i wpływa pozytywnie na rozwój tych dzieci. Preparaty zawierające olej MCT sprawdzają się też dobrze u osób, które mają chorobę onkologiczną, czy też są niedożywione i walczą z tego typu aspektami. Idąc dalej, dla osób, które są po resekcji pęcherzyka żółciowego i mogą mieć problem z tolerancją kwasów tłuszczowych, dobrym rozwiązaniem może okazać się większa ilość oleju MCT w diecie, z tego względu, że jest on trawiony bez użycia żółci, przez co przez takie osoby bywa bardzo dobrze tolerowany. Badania pokazały również bardzo ciekawy wpływ w przypadku IBD, czyli nieswoistego zapalenia jelit, ponieważ w tych badaniach dawka około 2 gramów kwasu kaprylowego była w stanie zapobiegać nawrotom tej choroby, co zostało potwierdzone oceną endoskopową oraz biopsją tkankową, czyli bardzo rzetelnymi badaniami. Wydaje się, że taki efekt został osiągnięty poprzez blokowanie interleukiny 8, który jest jednym z efektem właśnie oleju MCT, przede wszystkim kwasu kaprylowego.
A nie mówiłem, że olej MCT ma naprawdę szeroki wpływ na zdrowie? Wydaje się to naprawdę przyjemne, szczególnie kiedy spojrzymy na to, że wiele osób przede wszystkim stosuje go po to, żeby czuć się trochę lepiej, jeżeli chodzi o energię mentalną, czy żeby wspomóc się w treningach, czy też zrzucaniu masy ciała albo utrzymaniu prawidłowej masy ciała. Tymczasem dodatkowo możemy uzyskać całkiem sporo efektów zdrowotnych. Te, o których dzisiaj wspomniałem, bardzo często są efektami leczniczymi w przypadku różnych chorób, ale możemy się tylko domyślać, jeżeli występują takie efekty lecznicze w przypadku różnych chorób, jak ciekawe może być działanie profilaktyczne i zapobieganie różnego rodzaju problemom zdrowotnym w przyszłości dzięki stosowaniu właśnie oleju MCT. Żeby była jasność, nie zniechęcam Cię do stosowania oleju kokosowego. Uważam, że jak najbardziej warto mieć olej kokosowy w diecie i jest bardzo pożyteczny dla naszego zdrowia. Również te kwasy tłuszczowe o średniej długości łańcucha, które znajdują się w oleju kokosowym, jak najbardziej mają w pewnym stopniu zastosowanie. Przede wszystkim w sytuacjach, kiedy mamy poważniejsze problemy zdrowotne lub konkretne cele treningowe. Wtedy wydaje mi się, że warto przejść z oleju kokosowego na wyekstrahowany olej MCT, czysty olej MCT, gdzie możemy spodziewać się wyraźniejszych rezultatów, no i też mamy gwarancję co do tego, jaka konkretnie ilość MCT się wchłonie, ponieważ przy C12, czyli tym najdłuższym łańcuchu zaliczanym do średniołańcuchowych kwasów tłuszczowych, kwestie są bardzo mocno niejasne. Jeżeli akurat szukasz dobrej jakości oleju MCT, to bardzo serdecznie polecam Ci olej MCT od Keto Centrum. 100% z kokosa, w szklanej butelce, bardzo dobrej jakości, przebadany laboratoryjnie pod kątem tego, że nie ma tam żadnych metali ciężkich czy innych substancji, których chcielibyśmy unikać. Ja sam codziennie stosuję go do mojej kawy kuloodpornej kolagenowej, czy też kakao kuloodporno-kolagenowego. Link do zamówienia znajdziesz w opisie, polecam serdecznie. No i na dzisiaj to tyle, moi drodzy. Dzięki wielkie za uwagę, mam nadzieję, że ten materiał Ci się podobał. Jeżeli tak, to koniecznie zostaw łapkę w górę, zostaw komentarz pod tym filmem, zasubskrybuj kanał, bo dzięki temu będziesz na bieżąco i będziesz dostawał powiadomienia o kolejnych materiałach, które pojawiają się tutaj co tydzień regularnie. Dzięki wielkie za dziś, trzymaj się i bądź zdrowy. Cześć!